Jak można stworzyć prosty własny parser? Jak widać, mam prostą aplikację. Ci, co oglądali poprzednie odcinki, to już dokładnie wiedzą, w którym momencie się znajdujemy. W każdym razie szybki, szybki opis jeszcze raz. Axiosem ściągam dane, które wyglądają w ten sposób, więc muszę je najpierw odkodować. Robię to za pomocą encodera. Encoder daje mi na wyjściu już coś takiego, czyli wszystkie literki są pozamieniane i to w formacie string wrzucam do swojego parsera. Dokładnie tutaj się to znajduje. Encodedata.str to jest to, a to jest w formacie stringa. No dobra, idźmy do mojego parsera. Jakie jest moje założenie? Idźmy do strony. Moje założenie jest takie, że ja chcę, aby mój parser wyfiltrował mi nazwę zespołów, nazwę zawodników, ich numery, imiona, nazwiska oraz tą punktację. No i jeszcze sędziego sobie wymyśliłem, że mój parser będzie odbierał. Tu sobie utworzyłem najpierw trochę parametrów danego obiektu, z których będę później korzystał. No i teraz po kolei. Pierwsze co chcę uzyskać nazwy drużyn. <clears throat> Nazwy drużyn. No ja robię wszystko za pomocą substringa i indexofa. Moja znajomość regexa jeszcze nie jest na tyle dobra i też mi się nie chciało czytać i szukać, jak to szybko zrobić. Może na inny odcinek się tym zajmę. W każdym bądź razie pierwsze co chciałem uzyskać nazwy drużyn, więc sprawdziłem sobie mój output, tak? Sprawdzam sobie, co często zaglądałem na ten string, na którym pracuję i jak widać, tu są nazwy drużyn, więc wiedziałem, że unikatowym elementem jest title, więc jak widać, zrobiłem sobie substring po title'u oraz jeszcze DMP. Dlaczego DMP? A, dobrze. Tutaj później robię substring na DMP, bo chcę <clears throat> skracać ten plik wejściowy za każdą operacją, tak że gdy następnego substringa będę robił, żeby nie musiał aż tych wszystkich znaczków znowu sprawdzać ten mój substring, tylko żeby już sobie zaczynał od tego miejsca. No znajomość substringa index ofa, no po prostu musicie ją znać, więc nie będę jej tłumaczył. Jest to zasadniczo proste. Tu oczywiście można się doczepić do tego, że ja tu stosuję gotowe wartości. Plus 7, plus 10. No, Każdy powie, że w programowaniu nie powinno się stosować dokładnych wartości, bo funkcja powinna być jakby generyczna, powinna być jeszcze mieć taki approach, może nie approach, a powinna jakby nam funkcja powinna mieć możliwość, powinna być możliwość taką, by być wykorzystana wielokrotnie przez różne scenariusze. Więc plus 7 i plus 10, no ktoś mi powie, no dobra, to ci zadziałało w tym momencie, ale w następnym momencie ci nie zadziała. No więc akurat w moim przypadku ja sobie pracuję na serwisie, gdzie każdy wynik meczu jest zrobiony identycznie. Po prostu podejrzewam, że ktoś, kto stworzył ten serwis, też ma jakiś template, który jest stały i zawsze tu jest zawsze spacja, tu jest zawsze ileś tam znaczków z przodu, tu jest zawsze ileś znaczków z tyłu. Tych stron jest kilka tysięcy, więc i wszystkie one są zbudowane w tym samym standardzie, z tym samym, bazowane na tej samej templatce. Dlatego ja mogłem sobie tu zastosować gotowe wartości. Pewnie, że można by to, tak jak powiedziałem, można by to zrobić lepiej, można by to zrobić na substringu, na regexie i wtedy pewnie by to wyglądało lepiej. No ale no mówię, nie, no nie, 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 moja wiedza jeszcze. Nie chciało mi się po prostu spędzić tyle czasu, żeby to zrobić na regexie, bo to musiałbym sporo trenować. W każdym razie tak, więc w tym tu sobie właśnie za pomocą substringów i index-offów wyciąłem, tak to nazwijmy, nazwy drużyn i w międzyczasie skróciłem wartość pliku wejściowego. Następnie pracuję na dacie, więc szybko sobie zaglądam tutaj. Więc dlaczego wyciąłem plik wejściowy od DMP? Bo zaraz za nim znajduje się data. No i teraz wróćmy do mojego parsera, jak ja robię tą datę. Wycinam od 0 do pierwszego, tak, do nawiasu ostrego, dlatego że jesteśmy tutaj i na końcowy, pierwszy znaczek, który ja chcę wyciąć tą datę, więc mogę wyciąć od DMP do pierwszego znaczka i tak już to zrobiłem, do pierwszego ostrego znaczka. Znowu wracamy do znajomości substringa indexofa, więc wyciąłem sobie ten wsad, nad którym określę datę, a w międzyczasie szybko skróciłem sobie znowu ten główny string, żeby później jakby szybciej, żeby było mniej danych do przetwarzania setnym razem, więc dokładnie wyciąłem go do tego miejsca. No więc szybko wracamy tutaj. To, co sobie wyciąłem metodą split, dzielę na te średniki, tak, i później już parsuję inty i na koniec tworzę nowy obiekt daty z danymi, które Uzyskałem poprzez metodę split. Więc szybko zerknijmy, dlaczego split. Pracujemy na tym 4 kreska 4 kreska 2021, więc jak sobie zrobiłem split na kreskach, to miałem tablicę trzyelementową. W pierwszej się znajduje dzień, w drugiej miesiąc, w trzeciej rok. Ten approach, ten split na kreski powoduje, że jeżeli tutaj będzie 14, a załóżmy dzień 14, a miesiąc 11, gdzie tych znaczków będzie więcej, to zawsze jestem tego pewien, że że zawsze otrzymam dane, które oczekuję, obojętnie czy jest to jedna cyfra, czy dwie. No dobra, jedźmy szybko dalej. Team Parser. Team Parser. Tu tą funkcjonalność zrobiłem z podejściem takim generalnym, czyli wielokrotnego użytku, gdyż muszę dwa razy jakby wyciąć zespół. Bo jest zespół przyjezdny od 1 do 8, a później jest zespół klubowy, który jeździ na swoim torze, czyli jest zawodnicy od 9 do 16. Troszeczkę inaczej wtedy to wycinanie danych wygląda, więc dlatego mam tutaj flagę jedynkę. Jeżeli to jest flaga jedynka, to po prostu jesteśmy tutaj, a jeżeli to nie jest flaga jedynka, to jesteśmy tutaj. Tak są wycinane dane te wejściowe. <clears throat> Po prostu za pierwszym razem pracuję nad tą od 1 do 8 zawodników, więc sobie ich wycinam i plik główny skracam gdzieś do tego momentu. Chyba do tego. No za pierwszą nową linią, czyli do tego momentu, żeby mieć później mniej danych do przepracowania. I później jak robię już zawodników tych kolejnych od 9 do 16, no to troszkę ten plik wejściowy się różni od tego, co tutaj mam, początek pliku wejściowego, więc dlatego mam dwa warianty. Właśnie ten, gdy robię zawodników od 1 do 9, a później od 1 do 8, a później zawodników od 9 do 16. Troszkę te wycięcia są inne w tym momencie. Tutaj znowu stosuję tą stałą liczbę 9, <clears throat> ale tak jak mówiłem, wcześniej to opowiadałem, po prostu templatka jest zawsze stała, więc sobie mogłem coś takiego zastosować. No więc dobrze, więc w tym momencie utworzyłem sobie bazę, wyciąłem sobie bazę na podstawie pliku wejściowego. Baza jest albo dokładnie od jedynki do końca ósemki, albo od dziewiątki do końca szesnastki. I dzięki temu następnie taką bazę dzielę metodą split na nawiasy Nie, dzielę je na enki, na nowe linie, więc zawsze w tym pierwszym przypadku będzie na przykład 8 takich linii, a później jeszcze filtruję, bo ja chcę otrzymywać tylko zawodników, którzy faktycznie jechali w meczu i którzy mają jakieś tam punkty, więc wróćmy do kodu. Wróćmy do kodu, więc tak jak powiedziałem, dzielę tą bazę na nowe linie, a później filtruję tylko te rekordy, które mają nawias w swoim ciele, więc jestem pewien, że na koniec zostaną mi tylko ci zawodnicy, którzy faktycznie jechali w meczu. Jedźmy szybko dalej. No i na podstawie tego już buduję konkretnego zawodnika. I będę to wykonywał w tym przypadku 8 razy, ale są mecze, że jest 6 zawodników, 7, więc ta aplikacja, ta funkcjonalność jest dynamiczna i w zależności od ilości zawodników ona wykona dokładnie te same zadania. <clears throat> No więc tutaj najpierw wycinam numer zawodnika, później jego imię, nazwisko oraz punkty i wrzucam to do tablicy. Tu sobie utworzyłem tablicę albo Home Riders, albo Away Riders, czyli gracze zawodnicy domowi albo przyjezdni. <clears throat> I ostatnia rzecz, którą robię, to jest wycinam sobie jeszcze sędziego. No to tutaj już była prosta, prosta zabawa. Więc tak można zrobić jakiś tam swój parser. Wiadomo, te dane będą różne, takich parserów już kilka wykonywałem. Na przykład w Androidzie musiałem wykonać parser, na Javie. W Pythonie też robiłem jakiś tam parser. No, sami musimy wiedzieć, co chcemy wycinać. Ja w moim przypadku chciałem uzyskiwać takie, a nie inne dane. Może nie wycinać, wycinać to jest złe słowo, akurat w tym przypadku te wycinać to mi tu pasuje, ale czasami jest tak, że otrzymujemy dane, których nie będziemy nic tam wycinać, tylko będziemy je jakby z jednych danych robić inne dane, tak? Tak to można też nazwać. No dobrze, to teraz co faktycznie uzyskałem na końcu? Więc idźmy sobie na dół. Idźmy sobie na dół i uzyskałem na końcu obiekt z kilkoma parametrami. I jak widać, mam zespół przyjezdny, mam zawodników. Tutaj dokładnie widać, co chciałem zrobić. Zawodników mam podzielonych na obiekty, więc jak widać, mam numer, imię, nazwisko oraz jego punktację. Następnie mam datę meczu, czyli tam wtorek, 4 maja 2021, no to z tego roku mecz. Mam nazwę zespołu przyjezdnych, domowych oraz mam jeszcze tych domowych zawodników, też numery, imiona, nazwiska, punktacja i na końcu mam Na końcu mam sędziego. No i to tyle. No, 13 minut. Strasznie długi odcinek. Więc jeszcze raz, szybciutko, żeby to już podsumować. Pukałem sobie do jakiegoś tam adresu. Adres dostarczył mi dane w formie string. Znaczy ja sobie przetworzyłem te dane w formie string. Dokładnie, które są tutaj. Na początku one były nieodkodowane, nie zamienione na format polskich literek, więc pierwszą operacją to było właśnie przetworzenie tego na polskie literki. Ten string wrzuciłem sobie już, zrobiłem sobie specjalną klasę, która przyjmuje właśnie na wejściu ten nasz string i ten string już za pomocą tam swoich funkcjonalności, które sobie wymyśliłem, przetwarzam na dane, czyli parsuję ten plik wejściowy string, ten wielki string parsuję już na konkretne dane, które sobie tam wymyśliłem, że będą mi potrzebne w kolejnych operacjach, które będę wykonywał na tej funkcjonalności. No i to jest tyle.